Siema, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kogut Wędkarski Pazur. Jestem właśnie w Szwecji, na dojnych szkierach Pataholm po raz kolejny, razem z grupą z Fishing Toura. Tutaj chłopaki już szykują łódkę, zaraz wypływamy. Będziemy dzisiaj szukać okoni oraz dużych szczupaków. Miejmy nadzieję, że jakieś ryby się pokażą. Zaraz wam przedstawię tutaj chłopaków.
Cześć Adam.
Cześć, Mateusz. Siema, Michał.
I kierownik imprezy Maciej.
Maciek. Czołem.
Także do zobaczenia za chwilę nad wodą. Ta ryba, Adaś tutaj już holuje.
A nie, ty za kapotę chyba.
Za kapotę? To może Jaziu.
Może być, że Jaziu za kapotę. Chociaż jakoś tak chodzi.
Smacznego, chłopaki. No dawaj, dawaj, co ty tam masz?
Kapota.
Kapotnik, ale co to jest, ty?
Ja pierdzielę. Nie, szczupły.
Szczupal ładny.
Dobra, dawaj go. Tak?
No pewnie.
No i oczywiście co? Kobra. Kobra Mirek Kiele.
Proszę bardzo.
A, dzięki. No dzięki Mireczku. Woblerek jak zwykle robi robotę.
No taki 60-taczek, czyli taki średnia tutaj norma, nie?
Jezu, jaka to jest...
Panowie, wy się bierzcie do roboty, bo jeszcze ja złowię, to śledzie wy będziecie jedli.
Ja już śledzia nie jem. Na pewno jakieś wyśmienite.
Słuchajcie, bo dzisiaj mamy taki challenge, że kto ostatni złowi rybę, ten będzie musiał śmierdzącego śledzia opędzlować na kolację, nie?
I to nie jestem ja.
No, Adaś już się wypisał z tego.
Na szczęście.
Czyli muszę się brać do roboty, bo kurde, żeby to na mnie czasami nie trafiło, bo ostatnio się wymigałem od jedzenia śledzia. No, mam nadzieję, że tym razem też się uda. Także bierzemy się do roboty. Pierwszy szczupal jest. No, pierwszy szkierowy szczupaczek Adasia zaliczony dzisiejszego dnia.
Tak jest.
Dobra.
To wypuszczamy rybkę, nie?
Czekaj. No dobra, fotek nie będziemy robić, ja ci wytnę jak coś z tego, nie? Wypuszczaj gadzinę.
O, szedł elegancko. Właśnie uciekajmy od meduz, nie? Bo tam było za dużo tego i ewidentnie ryby stamtąd spierdzieliły, nie?
No shit.
Dobra, piątka.
Dzięki.
No, chłopaki też już mają, kurde. Ale pięknie wyskoczył.
Ej.
Żeby mu spadł tylko.
No.
<laughs>
To wiadomo, nie?
Brawo. Doczekałem się i ja. Bardzo chciałem podziękować panom litwińskim, bo dajerki tutaj robią robotę.
No to
No taki ładniejszy trochę. Dobra, dobra, nic nie będzie. O tak, tak, tak. Daj mu się... O Jezu. Taka moja pierwsza rybka. Całe szczęście, że nie będę musiał tego śledzia jeść.
najważniejsze.
Do widzenia. Przekaż Michałowi, że śledzia nie jem jednak.
No, czekaj, nadjeżdżamy.
O, płyną właśnie tutaj. <laughs> Ale będą jaja.
Jutro środa popielcowa, dzisiaj śledzik.
No to znowu mi się upiecze. Będzie jadł śledzia Michał, ale nie ja. <laughs> Siadło, siadło, takie z 60.
Nie no.
Powiedz mi, jak się czujesz z faktem tym, że będziesz musiał tego śledzia dzisiaj opędzlować?
Jeszcze nie wiem. Na pewno będzie pyszny.
Jeszcze nie wiesz. Jeszcze jesteś w szoku?
Szota.
Będzie dobrze. A jak u was?
Pięknego jazia.
Jazia miałeś?
Chyba to był jaź.
A spadł ci?
Nie no, Paweł.
Nie wiem, wyjęty tylko zdjęcie.
A zdjęcie macie. No to na pewno jaź.
Ale co, łapiemy na blachę?
Ciemny taki?
To taki jak karp.
Ja pierdzielę, ale fajnie.
No to Jaziu. Ale maluszek, patrzcie.
Oj, oj.
Prawie taki jak jerk.
Ale się skusił.
No, ale są silne. Windę go, dziada. Mały, ale wariat. Chlub. Ależ, pa, pa, pa. I w gąszcz poszedł. O, o, o.
Ale to chyba okoń.
Nie, szczupak, szczupak, panowie. Szczupaczek.
No to się zrobił?
Na adustę od pana Kowalczyka.
O, Seba, dałeś czadu teraz.
Seba będzie się cieszył, że mu takie tutaj rzeczy zrobiłem.
W powierzchni walno?
Nie, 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 to Twitch.
A, ten na tego Twitcha, no.
No, taki też fajny, około 70 będzie.
No to no, czekaj.
Niech się wychodzi trochę, bo to będzie zaraz, wiesz, zamieszania pełno na łódce, nie?
Tak.
Niech on sobie tutaj połazi.
Taki szkierowy. No lepszy, chyba najlepszy dzisiaj.
Kierownik.
Szkierownik, no.
Szkierownik.
Pozdrowienia dla kierownika.
Dla szkierownika.
Jeszcze, jeszcze. Dobra, dobra, spokojnie. Ja to go w ogóle ręką chyba wezmę, nie będziemy podbieraka, bo no, bo to wiesz.
Tak? No to jak...
Zaraz będzie zamieszania za dużo. Taki tutaj, o. Gagacik, ale one są silne tutaj. Właśnie tęskniłem za tym po prostu, żeby tu wrócić i się posiłować z takimi rybkami. No już, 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 już. O. Będzie świeca? Już chyba ma dość, dobra. Czy? Ach, mamy go.
Aj, o! Uważaj.
Dobrze, mamy go.
No i super.
Teraz to już go mamy.
Weź sobie tylko...
O, taki zestawik. Pozdro Sepciu ze Szkierów. Ma 60.
No.
On ma 70.
Ma 70.
No, prawie 71, nie?
Piękny.
Taki aligatorek mały.
Zębaty.
No już fajny. Zobaczcie, dziabnięty był.
No, to ciekawe.
Czyli są tutaj grubsze mamuśki, też czekają na nas.
Super.
Dobra, zmykaj kolego.
Wypuszczamy. I poszedł.
O, one są tutaj mega silne. Piona. Jest kolejna ryba. Coś tam gra na kiju. Tym razem na gumisia. Co my tu mamy? Mały, jeszcze w sałacie. Mała guma, mały szczupak. Ale od czegoś trzeba zacząć, nie? Trzeba się najpierw rozgrzać. Ja bym tak przytrąbił od razu metrówkę. Ole, tfu, ale słona woda. Co on to zrobił? Ty widzisz to, jak on tam się, kurde, zakręcił?
Ma się.
Możliwe. Dobra, wezmę go w podbierak. Dobra, chodź. Podbieraczek go okręcił się dookoła. Taki. O, patrz, też dziabnięty.
Takie o. Ale no, to są kurde, jednak są rybki tutaj duże.
Zobaczcie. Coś go tu przyżarło. Taka guma.
No dzisiaj kurwa trochę tak. Nas tu trenujesz.
No, ja już tu byłem, także.
Ty masz te.
No. Co, lecimy dalej, nie?
Lecimy na nową miejscówkę.
Kurde, piękny okoń. Ale kaban. Jest. Patrzcie, jak opierdzielił akwę. Ale się zapiął. No. Piękny okoń. Ole poszedł. Cudo. Bas trójeczka, pięknie. To będzie dobry okoń chyba. Z pierwszego opadu, no okoń, okoń. Okoń, okoń. Dobry okoń. Dobry okoń, bardzo dobry okoń. No elegancko. Taki okonek.
Też mam. O, jest ładny.
No taki okonek. O, na basika. Zmykaj, kolego. Poszedł z gracją. Cudowny, no.
Pięknie wybarwiony.
Piękna ryba, no. Bez kitu. 36.
No mówiłem.
Myślałem, że będzie ładniejszy.
Też.
Woda powiększa. No dobra, chlupaj go.
Rybka do wody.
Tak się powinno postępować z dużymi okoniami właśnie.
No, nigdy nie jem takich dużych ryb.
Piąteczka. Jest kolejny kaban. No, trafiliśmy na żyłę złota. O, mniejszy trochę. Zdecydowanie mniejszy. O, na basika. Piękna ryba. Chlub. Dziękuję. Kolejny koleżka. No troszkę lepszy. Taki 30 plus, spokojnie. Na windę go. I opa! Jest, jest. Basik.
Pozdrów widzów od kierownika na wizji.
Kochani widzowie, macie pozdrowienia od kierownika Macieja. Właśnie jesteśmy na linii. Tutaj kierownik sprawdza, czy dobrze się spisuje jako przewodnik.
Dobrze łowimy ryby.
No i jak zadzwonił, to od razu tutaj okonia mamy. Chlub. Dziękuję, do widzenia.
Presja musi być, no. Dobra, Morki, nie przeszkadzam, bawcie się.
No.
Oko, dzięki.
Elo.
Halo.
Siema.
To jest fajne miejsce.
No. No słuchajcie, właśnie spłynęliśmy do portu, czekamy na chłopaków, bo w innym porcie stacjonują, zaraz po nas przyjadą. Dzisiaj z Adasiem zaliczyliśmy parę rybek, było całkiem sympatycznie i fajnie. Jak ci się, Adaś, podobało dzisiaj?
No genialnie, bardzo fajnie.
Jak pierwsze wrażenia?
Przede wszystkim nie na zero, tylko złowione rybki. Uważam, że dzień udany, jak najbardziej na plus.
No taki dzisiaj rekonesans był w sumie, nie?
Rekonesans, ale mimo wszystko to udało się coś wyjąć, więc jest okej.
Tak, dzisiaj żeśmy zrobili sobie taki rekonesans, jutro będzie lepiej, a z każdym dniem będzie coraz lepiej. A jak nam się znudzi, to będziemy szukali jeszcze innych rozwiązań, może jakieś inne łowisko sprawdzimy, albo pójdziemy sobie na rzekę na pstrągi, zobaczymy.
Może na rzeczkę, do pstrągi.
Dajcie znać, jak wam się podobało, a za chwilę przechodzimy do najfajniejszej części tego filmu, czyli będziemy musieli nakarmić Michała śledziami, bo ma dzisiaj taką karę, bo złapał rybę jako ostatni.
Tak jest.
Taki był challenge. Czekamy, nie? Oni chyba dlatego nie przyjeżdżają na razie, bo czują pismo nosem, no i chcą to jakoś, wiesz, załatwić.
Tak, oni wyczuli klimat, boją się i nie będą...
Tak może będzie sklep akurat zamknięty i nie będziemy mogli śledzi kupić, ale coś wymyślimy.
Co się odwlecze, to nie uciecze.
Nie, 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 no nie ma opcji. Dzisiaj śledzie będą jedzone, nie? Także do zobaczenia za chwilę. Jedzie zwycięzca naszego konkursu. Patrzcie, jaki zadowolony jest.
Jeszcze jest zadowolony.
Ten tutaj gagatek.
Jak tam?
Jest zwycięzca!
No, śledziki kupione?
Nie, ale do sklepu.
Jak tam połowiliście?
No.
Ile?
Ty, z 10?
Jak trafiliśmy w okonie, to powiedział, żeby mu te śledzie na łódkę przywieźć do
Bym został tam i łowił, nie?
<laughs>
Ale, a ile złowiliście?
Weź otwórz wagon.
Ja jednego szczupca i 6 okoni?
Tam to przez... No i ja tam okonie, no z 10-12, wszystkie takie, wiesz, 37 największy.
W tamtym, w tym jednym miejscu wszystko, nie? I wszystko na wirę.
Naprawdę?
No to super.
Nie, fajniej.
Znaczy na wirę, najpierw na basary, ale mi się zerwało.
No to pięknie. O, zobaczcie, tutaj nagroda dla zwycięzcy. Patrzcie, jaką puchę sobie zasponsorował. Widać, że głodny chłopak po rybach. No nic, jedziemy do domku, zaraz będziemy to tutaj...
Puszka jest duża, starczy dla wszystkich.
Tak, tak myślałem, że specjalnie wziąłeś większą, żeby nie jeść samemu, no.
Ja dziękuję.
No dobrze. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Co tutaj?
Okej.
No. Zwycięzca konkursu i jego nagroda.
Ale się cieszę, że to nie ja.
Tutaj. Nawet ci przygotowałem, zobacz, dwa narzędzia, które będziesz sobie wolał, nie?
Openerek.
Którym ci lepiej wejdzie, to sobie możesz wybrać.
Mhm. Nie wiem, czy lepiej, w ogóle co tu będzie lepiej.
Co tu będzie lepiej? Jak pierwsze odczucie?
Już śmierdzi?
Nie wiem, wyłączam teraz te receptory.
Receptory. Ale przebiłeś to już?
No nie słyszałeś? Jakbym... Oj, piwkiem zapachniało, jak fajnie.
Piwkiem? Te śledzie piwkiem dają?
Śliwki, śliwki, robaczywki. Dobra, dobra tam.
O, dobra. Pięknie. Zobacz, jak buzują już tam.
Mhm.
Sama słodycz.
Kurde, aż ci zazdroszczę. Nie, jutro to chyba wędkę odstawiam, nie?
Ty, ale to...
Silnie wanilią pachnie.
A to na pewno te?
Ty, coś nic nie czuję.
Nie no, dżumi coś.
Dżumi.
Poko.
O Jezu, czuję już.
O, tak, tak,
Uuu, oj, oj,
Coraz
piękna
oj.
ciekawiej.
sprawa.
Uuu.
Coraz ciekawiej.
Otwieramy puszkę Pandory.
<laughs>
Tam śledź wyskoczy. Jeszcze chyba troszkę. Dobra.
Jeszcze
Ajajajajaj.
Będziesz musiał mu...
troszkę, tak, otwórz je tak, żeby, wiesz, żeby nie uronić ani kropli.
Mhm.
Drogocenny towar to jest.
Matko boska.
Żeby łap nie oświecić. Nie?
No, ładnie wyglądają.
Zobaczcie, jakie piękne śledziki.
Źle nie wyglądają.
Dawaj jakieś wiosełko.
Proszę cię bardzo, tutaj mamy wesełka.
Tu, bierz sobie widelczyk, może widelczyk, który chcesz widelczyk?
Stekowy.
Jakiś
O,
<laughs> wyśmienity jakiś. Ajajajajaj.
piękna sprawa. Wybierz sobie takiego, wiesz.
A to chociaż jest wypatroszone? Czy jeszcze z bebechami, ty?
Nie, no to takie są specjalne chyba właśnie.
Co ty gadasz? Tu jest jeszcze flak w środku jakiś.
Z bebesznikiem?
No tak, jak?
Ty, poczekaj, miałeś kupić wypatroszone.
Miały być fileciki. Ale te są też dobre, nie? Podejrzewam, że są tak samo dobre jak tamte, nie?
Co ty gadasz, no? No ale to je trzeba wyczyścić z tego dziadostwa chyba.
Nie, to jest ikra. To jest kawior.
Jaka ikra? Kawior.
To jest kawior, człowieku.
Jaki kawior, kurwa.
One są faszerowane kawiorem.
To nie jest faszerowane kawiorem.
Nie, ale powiem wam, nie trolą aż tak mocno. No i jak?
Smaczniutko wygląda, ci powiem.
Ty, może sobie chcesz go pokroić?
Mhm. Nie wiem, im dłużej patrzę, tym gorzej chyba, nie?
No, chyba tak.
Dawaj, skosztuj. Teraz się żyje.
Słone jak psia mać, ty.
Czyli, że jadalne?
No.
Pychota?
Dobre?
Ale że dobre?
Przepychota?
Sama sól.
Ale nie trolą aż tak mocno.
To chyba nie te.
Ale to nie jest filet, ty, to się nie da jeść w ogóle.
Nie, to chyba trzeba... Tak, jutro ci kupimy filety.
Dobra. Wrócimy do tego jutro. A to trzeba gdzieś wywieźć ten. Wywieźć z wioski.
Czekaj, bo ten...
O Jezu, taka <clears throat> dziwna sprawa, nie? To on miał się ogólnie źle czuć. A mnie dopadło znowu.
Aż się wzruszył, zobacz.
<laughs> Aż się <laughs>
O ja Powiem wam, te śledzie to jest jednak masakra, nie? <clears throat> Coś pięknego. Zostawcie suba, łapkę w górę. Widzimy się przy kolejnym odcinku. Na razie, cześć.